Witam Państwa w kolejnym filmie ze swojego marszu po zdrowie, takiego niedzielnego. I dzisiaj chcę Państwu zwrócić uwagę na inne szczegóły. Ostatnio omawiałem możliwości regeneracyjne organizmu, na tym żeśmy się skupiali. Dzisiaj na realizacji różnego rodzaju hobby, gdzie możemy je realizować w lesie. Przed chwilą właśnie szedłem i mijałem grupę rowerzystów, czyli macie aktywność fizyczną poprzez rower, również aktywność fizyczna poprzez na przykład fotografię. Ja jestem akurat mistrzem fotografii, lubię pewne rzeczy fotografować, więc mam, proszę Państwa, aparacik tutaj o, z obiektywem. No i coś tam można sfotografować, fajne rzeczy, tu zawsze coś jest takiego fajnego do fotografowania. Mnóstwo zieleni, mnóstwo kwiatów najprzeróżniejszych. Może mi się uda coś zrobić, to Państwu pokażę tak na żywo. Aparat jest przygotowany. Zobaczymy, czy się uda. Tutaj jedną ręką będzie e, strzał, a drugą ręką będzie tutaj, zobaczymy, czy się uda. Nie, tu chciałem o takie zbliżenie fajne zrobić na kwiatka. Jest zbliżenie na kwiatka i teraz zobaczcie Państwo, jak tutaj tego kwiatka widać. To jest na razie tak widać, o. A teraz zrobimy sobie powiększenie, o, i tego kwiatka widać w ten sposób. Mam nadzieję, że coś tam widać. I teraz e, popatrzcie Państwo, zaraz zobaczymy, tak. Popatrzcie Państwo, co się dzieje. Ja może wejdę do cienia, żeby lepiej było widać. Mm, bo tutaj macie przykład, jak można fajnie pewne rzeczy zrobić. O, tu macie kwiaty, zobaczcie, jakie jest zbliżenie potężne kwiatka. Ten kwiatek w normalnym wykonaniu to ma takie zbliżenie. O, to jest kwiatek zrobiony tak, że tam niewiele go widać, ale coś tam widać, tak? Natomiast jak damy zbliżenie takie potężne, no to wtedy widać poszczególne płatki tego kwiatka, tak? No i teraz w ten sposób poznajecie, mili Państwo, w jaki sposób robi się fajne zdjęcia, tak? E, te zdjęcie, które się robi na zasadzie klik, klik, e, czyli cel strzelił, no to załatwia nam aparat. Musi być dobry aparat, no i plus do tego wiedza fotograficzna, jak to pewne rzeczy zrobić, ale to wiedza fotograficzna na poziomie amatorskim przesadnie wielka nie jest, wystarczą ustawienia automatyczne i na ustawieniach automatycznych można bardzo fajne zdjęcia zrobić. I potem pozostaje tylko te zdjęcie odpowiednio wykadrować, czyli żeby to wykadrować, no to młodzi ludzie to najczęściej korzystają z różnych aplikacji do iPhone'a czy tam do Androida. Natomiast e, jeśli chodzi o osoby zajmujące się zawodowo fotografią, to te osoby głównie przepuszczają zdjęcia przez oprogramowanie takie komputerowe. Najbardziej takim popularnym oprogramowaniem jest Photoshop, no ale Są też inne programy, gdzie szybko i sprawnie można te zdjęcia wykadrować, przejrzeć i puścić Państwu to, co się chce, żeby dana osoba widziała. To samo dotyczy filmów, bo filmy można dokładnie tak samo edytować jak zdjęcia. Oczywiście jest potrzebna większa moc obliczeniowa do tych filmów, żeby to wszystko no, płynnie chodziło. Teraz jak ja nagrywam filmy, to jak robię relacje na żywo, no to w relacjach na żywo robię bez żadnego kadrowania, tak jak w tej chwili widzicie Państwo. O, tutaj zobaczcie, tutaj rowerzysta jedzie, tak? O, zaraz mnie tutaj przegoni. O, fajnie. Czy można sobie taką aktywność fizyczną uprawiać? Natomiast wracając do filmów, ja relacje prowadzę na żywo, natomiast jak nagrywam jakieś filmy, no to są już one często odpowiednio kadrowane. Jest albo powiększenie, najczęściej chodzi o powiększenie, zbliżenie, czasami pewne rzeczy trzeba puścić w zwolnionym tempie. To już jest edycja wideo, no ja się tego nauczyłem, to mi sprawia ogromną frajdę. Swego czasu zawodowo zajmowałem się fotografią i wideo, więc wiem, jak to zrobić, fajnie to wygląda. Z tym, że tu trzeba zawsze brać poprawkę na to, że to, co oglądacie Państwo na wideo, no to nie zawsze ma przełożenie do tego, jak to wygląda na żywo, bo to można zwolnić, przyspieszyć, tak to nie jest w rzeczywistości. I druga rzecz, biorąc poprawkę na dzisiaj technologii tak zwanej green screen, no to można zrobić tak, że ja będę chodził nad wodospadem Niagara na linie, tak? Scenę można wziąć z wodospadu Niagara, linę jakoś tam wstawić, nawet zdjęcie zrobić zwykłej żyłki, czy tam linki jakieś tam, nie wiem, tam z obi, to odpowiednio skadrować, puścić mnie na zielonym tle, jak sobie idę i idę sobie nad wodospadem Niagara. Tak właśnie mi się w tej chwili marzy, żeby nadawać na przykład z poziomu Księżyca jakieś tam dla Was informacje i live'y. Prędzej czy później do tego dojdzie, ale <clears throat> jeszcze muszę troszeczkę popracować nad technologią, żeby to być bardziej w tym biegłym i lepiej to wszystko <clears throat> robić. Więc to jest to, troszeczkę się rozgadałem. Więc jeśli chodzi o tę niedzielę, no to mamy, zobaczcie, w lesie mamy różnego rodzaju formy aktywności fizycznej. Mamy aktywność fizyczną spacer, mamy aktywność fizyczną rower, mamy aktywność fizyczną <clears throat> ćwiczenia, <clears throat> mamy aktywność fizyczną nawet robienie zdjęć. Idziecie do lasu, swoje chodzicie, przy okazji robicie zdjęcia. Jeżeli idziecie na przykład do lasu, tak jak ja w tej chwili czekam na grupę tutaj moich sympatyków z marszu, no to spotykacie się w fajnej takiej grupie, ładujecie sobie akumulatory, czyli jeśli chodzi o jakieś tam wielkie ćwiczenia fizyczne, do tego nie, nie ma z reguły, ale ładujecie sobie akumulatory, macie pozytywną energię. Oczywiście jak ktoś pójdzie do lasu naładować się negatywną energię, to zawsze takie osoby znajdzie, ale to nie o to chodzi. Ładujemy się pozytywną energią, czyli ładujemy nasze akumulatory, żebyśmy na cały dzień byli, jak to się mówi, naładowani, pozytywni, żebyśmy byli szczęśliwi. Zobaczcie, to idzie moja grupka o entuzjastów, którzy ze mną chodzą. To są dwie osoby, dwie takie fajne panie, do tego piesek taki fajny, który tam biega. No i jest wesoło. Te panie są bardzo takie fajne, pozytywne, ja lubię z nimi przebywać, więc robimy sobie takie marsze, marsze po zdrowie. Oczywiście wtedy, kiedy jestem w Toruniu, bo jak nie mamy w Toruniu, to one idą same, albo ja idę sam. Także tak to mniej więcej wygląda. Dzisiaj taki troszeczkę inny live i widzicie, że można, można, jeżeli się chce, fajnie spędzić czas, godzinka, dwie, świeże powietrze, to akurat słońce świeci. Oczywiście oprócz lasu w tej chwili jest ciepło, no w grę wchodzi plaża, można gdzieś na jakąś, nie wiem, pływalnię pójść odkryto, ale to też plaża, tak, czyli gdzieś wypoczywamy nad jeziorem, nad morzem, no i tak to e, fajnie możemy spędzać czas. Mało tego, na działce. Wczoraj próbowałem nagrać film z tematu, jak to jest na działce, ale nie wyszło mi. Także na działce również jest fantastyczna aktywność fizyczna i to jest, proszę Państwa, to, co chciałem Państwu jeszcze przekazać. Czy Panie chcą coś powiedzieć do kamery? Do kamery coś chcą powiedzieć na temat Marszu po zdrowie? No, po, jak tutaj Marsz po zdrowie?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, no to wiecie Pan.
<laughs> Tak, połowa trasy.
Połowa trasy już za nami, teraz idziemy na drugą połowę trasy, także tylko gorąco.
Tylko gorąco.
No ja jeszcze się spróbuję chodzenie na rękach zrobić, zobaczymy, czy wyjdzie.
No.
<laughs> Także tyle, mili Państwo, w tym temacie. Tutaj piesek sobie szczeka. Ja kończę. Życzę wszystkim no, miłego dnia, wszystkiego najlepszego. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.